No i siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj wylosujemy sobie zwycięzcę z przed dwóch odcinków za konkurs. Skin Akacz leci do Mason 9331. Super odcinek, chodzę jeszcze do szkoły. Także ten skinek Ci się przyda. Zobaczymy tylko Mason 993. Czy Ty subskrybujesz publicznie, czy masz trading na swoim kanale? Jest trading. Także ja Ci wysyłam tego skina. Już do Ciebie leci. Przekazuję Ci go. Gratulacje wygranej u P4 Duch. Złóż ofertę. Potwierdzam na telefonie. Już sekunda, momencik. Zostało potwierdzone. Czekam tylko na Twoją akceptację. Podejrzewam, że zanim wrzucę ten film, to już ten skin będzie należał do Ciebie. Także bardzo gratuluję wygranej. No a w drugiej części filmu pootwieramy skrzyneczki na CSGO Skins, no bo co innego, co innego. Także zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy już na stronie, widzowie, także pootwieramy sobie skrzynki, jakieś stworzymy battle. Ostatnio z gościem specjalnym średnio nam te battle wychodziły, dzisiaj spróbuję samemu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Skin został już odebrany przez zwycięzcę, wklejam tu screena, żebyście widzieli, że nie jest to żaden scam, że naprawdę te skiny ludzie wygrywają u mnie w konkursach. Na samym początku przypomnę Wam o giveawayach. Good Knife'ik już do kogoś poleciał. Został Famasik i Agencik, także dzisiaj może coś dorzucę. Jedyne co musicie zrobić, żeby być może zgarnąć któregoś z tych skinów, to doładować konto z moim specjalnym kodem P4duch. Dostajecie 10% do wpłaty plus darmowe 2 zł. Macie kilka metod wpłat, także do wyboru, do koloru. Przy czym nie namawiam Wam, żebyście grali, zachęcam, ale jeszcze raz nie namawiam i osoby, które grają, użytkownicy muszą mieć skończone 18 lat, żeby grać sobie na stronie. Strona jest dla osób tylko i wyłącznie pełnoletnich. My sobie na dobrą rozgrzewkę mamy 3 stówki po tamtych odcinkach. Możecie w międzyczasie pisać, czy chcecie jeszcze gościa specjalnego, żeby z nim sobie tam pootwierać, czy raczej Wam nie siadły te odcinki, ale podejrzewam, że dosyć Wam się podobało, bo było naprawdę zabawnie. Zabawnie było otwierać sobie z widzem, z gościem specjalnym te skrzynki. No co, dzisiaj sobie zaczniemy sobie od może czegoś takiego. Jeden strzał.
Jeden strzał. Trafia nam się Mac 7. Szkoda, bo tutaj jest AWP Fade. Otworzymy sobie jeszcze raz. Czy to będą rękawiczki? Nie ma rękawiczek niestety. I otworzymy sobie trzeci i ostatni raz tą skrzynkę. M4 Cyrex. No myślałem, że będzie coś lepszego. No ale nic. Lecimy z batlami. Ja stworzę sobie dzisiaj taką pierwszą bitwę, może nie za drogą, może też nie za tanią, ale coś damy takiego i ostatnią skrzynkę elegancik case'ik za 4200 na 3 w standardzie. I oby nam pykło, oby nam pykło. Może w końcu po tych dwóch odcinkach, gdzie nie mieliśmy szczęścia, w końcu nam odda Botisamu, bo Adrian ostatnio nam Botisamu bardzo dużo zabrał wygranych. I pierwszą skrzynkę, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Przypominam Wam, widzowie, o subskrypcji mojego kanału. Im więcej Was będzie, im więcej będzie komentarzy, tym więcej będę robił tych konkursów. Częściej po prostu giveawaye też będę dodawał coraz droższe, żebyście mieli, jeżeli mnie wspieracie, to żebyście mieli coś za coś, tak? Także zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania moich filmów. Dobra, już nie będę przynudzał. Trafiliśmy rękawiczki Powy za 1000 zł. Prowadzimy na razie, Botisamu dostaje po dupie i oby tak zostało. Mamy przewagę stówki, elegancik case. Co tutaj? No, wygrywamy bitwę. 5 stówek na plusie. Nie jest to rewelacyjna bitwa, 20 tysięcy tokenów. Bez rewelacji, ale fajnie, że udało nam się ją wygrać. Stworzymy sobie gigabułę dwa razy. Dwa razy coś takiego. Nie no, bez naklejek, bo to były naklejki. Damy elegancik, damy cyberka i damy jednego bista na buście, na buściku, tak, na buściku damy. Gramy standard, może po raz kolejny nam uda się wygrać tą bitwę. Zobacz, znowu bota Adriana i bota Isamu wybrał. No co to jest za... No pierwsza skrzynka tak... No nie jest wesoło. Nie jest wesoło.
Druga też nie. Trzecia. O, tutaj już Butterfly Knife leci, Crimson Web do bota i samu. Tak jak mówiłem, lubi popsuć zabawę. Lubi popsuć zabawę. Często coś trafia do niego, także o, drugi nóż, bayonet. Chyba mamy po bitwie. Neon Rider, no nam to nic nie da. Nie da nam to nic. Jest po bitwie. Jest po bitwie, widzowie. Tutaj AK-47 Jaguara, no ale to... A tutaj naprawdę fajna bitwa, jeżeli chodzi o wygraną. Naprawdę fajnie to wygląda. Stworzymy sobie jeszcze jedną battlę. Podejrzewam, że na dzisiaj będzie to ostatnia batla. Damy Cyber Case'a, damy Elegant Case'a, Wapor, Wave Case jednego i mam ochotę dorzucić ametysta na buście. Coś takiego sobie wymyśliłem w głowie. 4 skrzynki. Miejmy nadzieję, że to odda. Miejmy nadzieję, że to odda. Nie biorę Cię Bautisamu, bo mi popsułeś zabawę we wcześniejszej bitwie. No a teraz już rękawiczki. Zaczynamy od rękawiczek. No lepiej mógł być tylko karambit. Fade gdzie nam gdzieś tam przeleciał. Tu mamy white outa za 190. Jeszcze prowadzimy. Butterfly, Butterfly, Knife, Fade. I tutaj jeszcze karambicik nam leci. Co za potężna bitwa. Widzowie. Widzowie, udało się. Udało się. Tym akcentem dzisiaj zakończymy. Ja dorzucę może... <laughs> To bym mógł dorzucić, no. Dorzucę tego USPK. Dorzucę wam tego USPK. Nie tu. Nie tu. Dorzucę wam tego USPK. Za 8,40 minimum. Już jest dostępny od teraz. 190. Może za 8,40 minimum, minimalne doładowanie możecie wygrać giveawaya za 190, albo agenta za 198, albo Famasa za 35. Także życzę Wam powodzenia. Dzięki za odcinek. Jesteśmy mega na plusie. No i co, do zobaczenia na kolejnym odcinku. Piszcie, czy chcecie, żebym nagrywał jeszcze z gościem specjalnym, czy raczej samemu. Trzymajcie się i siemanko. Miłego wieczorku Wam życzę.